Nie mam energii, nic mi się nie chce, wstaję rano jeszcze bardziej zmęczony, zmęczona niż obudziłam się, niż położyłam się wczoraj wieczorem. Oczywiście to jest tak naprawdę jeden z głównych i kluczowych objawów zespołu chronicznego zmęczenia, czyli Chronic Fatigue Syndrome. Jeżeli budzicie się rano jeszcze bardziej zmęczeni, aniżeli kładliście się wieczorem, więc zespół przewlekłego zmęczenia, o czym on nam mówi i dlaczego ma miejsce? Tak naprawdę to jest coś, co będzie nas informowało o nieprawidłowej pracy mitochondriów. Natomiast nie mam siły i co mam z tym zrobić? No nie mam siły, to dużo rzeczy trzeba usprawnić w kwestii czy to treningu, czy diety, czy suplementacji, czy funkcjonowania ciała. Natomiast najgorsze, co, z czym wielu z Was, podejrzewam, się boryka, to jest nie mam energii. Co mam zrobić, że nie mam energii? No tutaj, jeśli chodzi o nasze nastawienie i naszą percepcję, czy mm, charakter, który mamy, oczywiście ma to też duży wpływ na generowanie takiej energii i pozytywnego nastawienia do treningu, czy pozytywnego nastawienia do świata, czy codzienne, codzienności. Natomiast faktycznie jest tak, że możecie się rano budzić bez energii, takiej witalnej, mentalnej i to ze sobą będzie przynosiło oczywiście różnego rodzaju problemy, czy to związane z depresją, czy to związane z brakiem chęci do wykonywania jakichkolwiek czynności, czy nawet brakiem chęci do treningu, chociaż pamiętajcie, że trening potrafi nam energię wzmocnić. A dlaczego trening wzmacnia pokłady energetyczne? Otóż trening pobudza krążenie, trening pobudza układ oddechowy, a co jest niezbędne do pracy mitochondriów? Oczywiście jest niezbędny tlen, oczywiście są niezbędne składniki odżywcze, więc, więc ten tak zwany zespół chronicznego zmęczenia, który charakteryzuje się gorszym samopoczuciem o poranku, aniżeli dzień wcześniej wieczorem, no, jest tutaj jak najbardziej zależny od tego, jak my się czujemy i funkcjonujemy i jak my postrzegamy świat zewnętrzny. Natomiast niewątpliwie mm, trening fizyczny ma na to wpływ ogromny i trening fizyczny dodaje nam energii. I tak jak dobrze wiecie, na pewno zaczynacie trening bez takiego zupełnie, bez chęci, czy właśnie bez takiej energii, a w trakcie treningu jakoś to się przychodzi samo i, i samemu się aż chce to robić. Natomiast zespół chronicznego zmęczenia, praca mitochondriów, jak to usprawnić? No, dobrze wiecie, że mamy tutaj chęć Wielu osób. Ja chcę się zdetoksyfikować, ja chcę poprawić funkcjonowanie swojego ciała, ja chcę poprawić odżywienie swojego ciała, poprawić funkcjonowanie mitochondriów. Czy to jest łatwe, czy to jest trudne, jak to zrobić i tak naprawdę czym, od czego zacząć, za co się zabrać, ponieważ wiele osób mm, robi bardzo krótkie schematy detoksyfikacji, czyli na przykład terapię sokową, czyli na przykład terapię głodówkową, czyli na przykład terapię przeczyszczającą, bo też takie opinie i też takie pomysły są, ale czy to jest dobre, czy to przynosi wymierne rezultaty i czy, czy to przynosi długofalowe rezultaty? Oczywiście odpowiedź jest krótka i trzyliterowa i ona brzmi nie. Z czym się mogę zgodzić? To mogę się zgodzić z tym, że po takiej głodówce, terapii sokowej, trzydniowej na przykład, czy nawet pięciodniowej, chociaż też pamiętajcie, że to zawsze musi być przeprowadzone w odpowiedni sposób, żeby nie zabrakło białka, pomimo tego, że dostarczamy soki. Oczywiście białko musi być w diecie, żeby wszystkie procesy detoksyfikacyjne, enzymy mogły się wytworzyć i nic im nie zabrakło do, do budowy pod postacią aminokwasów. I teraz oczywiście nawiązując do tej krótkiej detoksyfikacji, możecie się czuć po tym lepiej, tak samo jak robiąc lewatywę możecie się czuć lepiej po przeczyszczeniu przewodu pokarmowego, ponieważ pozbędziecie się wszystkich złogów, balastu i powiedzmy um, substancji zalegających, powodujących w dłuższej perspektywie czasu stan zapalny. Natomiast czy to będzie dobre i czy to umożliwia naszemu ciału prawidłową funkcję i czy to przywraca naszemu ciału prawidłowe, prawidłowe, prawidłową fizjologię. No tutaj y, śmiem twierdzić i śmiem potwierdzić, że absolutnie nie. Po takiej terapii możemy oczywiście dobrze się czuć przez nawet tydzień, nawet dwa tygodnie. Natomiast jeżeli nie dokonamy głębszej naprawy naszego ciała, oczywiście to jest uzależnione od wieku, tutaj jeszcze dodam, ponieważ inaczej wygląda naprawa ciała, kiedy mamy dwadzieścia lat, a inaczej wygląda naprawa ciała, kiedy mamy lat czterdzieści, ponieważ nie jesteśmy aż tak mocno zdezelowani w środku, mówiąc, mówiąc z takim humorem. Wiecie dobrze, że się regenerujemy lepiej jako nastolatkowie, jako dwudziestolatkowie i wy też, jeżeli macie dwadzieścia lat, to cieszcie się własną regeneracją i zdolnościami naprawczymi, bo później to już jest gorzej. Z drugiej strony patrząc, jeżeli jesteście osobami świadomymi, jeżeli umiecie dbać o siebie, to tak naprawdę zdrowie i funkcjonowanie ciała może się dużo bardziej poprawić wraz z wiekiem. To zależy po prostu od waszej dbałości i zainteresowaniu funkcjonowaniem własnego ciała. I teraz, co należy zrobić w takim detoksie, jak detox powinien wyglądać, od czego w detoksie należy zacząć? Pamiętajmy, jak ja zawsze też potwierdzam i podkreślam na swoich, na swoich odcinkach, pierwszym etapem prawidłowej detoksyfikacji jest naprawa przewodu pokarmowego, naprawa trawienia, naprawa wątroby, wspomaganie pracy organów wewnętrznych, czyli wątroby i żołądka, z równoczesnym usprawnieniem pracy przewodu pokarmowego, naprawą błony śluzowej jelit, czyli usprawnieniem wszystkich nieszczelności, związać toksyny bakteryjne. Żeby pozbyć się tych wszystkich substancji w sposób naturalny, należy, na, na, zależy, należy również wspomóc prawidłową mikrobiotę, odbudować prawidłowe środowisko przewodu pokarmowego, ponieważ z czym ja się spotykam wśród swoich pacjentów, to spotykam się z tym, że wprowadzane terapie na początku i wprowadzany detox na początku może powodować gorsze samopoczucie i może powodować tak naprawdę nasilenie się objawów. Skąd to wynika? Z czego to wynika? No wynika to z tego, że niestety, ale organizm nie jest odpowiednio przygotowany do detoksyfikacji, nie jest odpowiednio przygotowany i mechanizmy naprawcze nie są sprawne na tyle, żeby uwolnione się toksyny albo y, toksyny bakteryjne, które są w jelitach, po prostu opuściły nasze ciało, bo jelito jest jeszcze do tego nieprzygotowane, więc to wszystko należy przeprowadzić w odpowiedniej kolejności. Tak jak powiedziałam, najpierw robimy detox, czyli usprawniamy funkcjonowanie jelita, a należy naprawić błonę śluzową przewodu pokarmowego jelita z równoczesną suplementacją enzymami trawiennymi albo e, pobudzeniem czynności e, funkcjonalnych e, e, żołądka. Na moim odcinku, na moim kanale są odcinki dotyczące jak zakwasić żołądek, czy jak zwiększyć kwasowość żołądka, bo wiecie, że żołądek odpowiada za funkcję innych organów. To jest kolejna rzecz. Należy też pozbyć się przerostu bakterii, którego mieć nie chcemy, bo pamiętajcie, że nie trzeba mieć SIBO, czy nie trzeba mieć wzdęć czy dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, żeby się okazało, że mamy nieprawidłowy balans prawidłowej mikrobioty z nieprawidłową mikrobiotą. Zaszczepić odpowiednie, odpowiednią florę bakteryjną, umożliwić jej rozwój również, tak, wiecie, kiszonki, fermentowane produkty, to wszystko usprawnia prawidłową funkcję yy, przewodu pokarmowego i tak naprawdę to jest dopiero początek yy, wszystkiego.
To tak naprawdę można zrobić w przeciągu tam dwóch tygodni, trzech, maksymalnie czterech tygodni. I później jak przewód pokarmowy jest prawidłowo funkcjonujący, oczywiście należy zachować prawidłowe mm, reguły diety, ponieważ zmiana diety nie polega na tym, że wprowadzamy z dnia na dzień sto, o sto osiemdziesiąt stopni inne produkty, że wprowadzamy wszystko nowe, tylko tak jak należy eliminować coś, co powoduje jakieś dolegliwości, tak samo wprowadzanie nowych produktów powinno być opatrzone odpowiednią, odpowiednią, odpowiednim nasileniem, tak? Tylko, czy, czyli wprowadzamy jeden produkt i oczekujemy jakichś rezultatów, chyba że już są w znanym Wam protokole e, działania, tak? I tutaj jest pierwsza rzecz, czyli funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Jednocześnie organem, gruczołem dokrewnym, który funkcjonuje jako organ wydzielania wewnętrznego po części, tak, i jest organem y, trawiennym, jest wątroba. Więc co należy zrobić? Należy usprawnić funkcjonowanie wątroby. Wiecie dobrze, na rynku jest dużo preparatów z mniszka, z, z ostropestu, wszystko jak najbardziej. N-acetylcysteina, genialny prekursor glutationu, który jest ważny dla wątroby, więc to też odpowiednio suplementowane i odpowiednio podawane preparaty na wątrobę. No i tak naprawdę dopiero jesteście przygotowani i dopiero jesteście gotowi na tak zwany rebuild, rebuilding, czyli odbudowę ciała. Czyli co się robi podczas odbudowy ciała? Podczas odbudowy ciała, czyli usprawniania pracy mitochondriów, należy dostarczyć substancje, które są niezbędne do funkcjonowania i przebiegu wszystkich procesów enzymatycznych, do produkcji energii właśnie, bo pozbywanie się toksyn, co robiliśmy na początku, stanowi dopiero podstawę do tego i usprawnienie funkcjonowania tych narządów stanowi dopiero podstawę do tego, żeby coś zacząć odżywić i zacząć dostarczać odpowiednie produkty do swojego ciała, bo dobrze wiecie, że jelito, jeżeli jest przeciekające, to przecieka wszystko, co nie trzeba, tak? A już najmniej przecieka to, co, czy w, przepraszam, a najmniej już wchłania się to, co potrzeba dla funkcjonowania naszych mitochondriów czy organów wewnętrznych, więc tego byśmy nie chcieli. W jelicie oprócz toksyn bakteryjnych znajdują się też metale ciężkie i substancje wiążące toksyny bakteryjne mają zdolność również wiązania metali ciężkich, więc to też jest taki super dodatek i plus, który będzie stanowił e, niesamowite wsparcie dla naszego przewodu pokarmowego. I teraz w jaki sposób odżywiać nasze ciało, w jaki sposób e, usprawniać funkcjonowanie mitochondriów. Jak już powiedziałam na początku, jak to jest z tym treningiem, bo trening powoduje lepszą dystrybucję tlenu, powoduje lepsze natlenowanie, czyli pobudzenie układu oddechowego, pobudzenie układu krwionośnego, czyli lepszą dystrybucję składników odżywczych. To oczywiście trening jak najbardziej usprawnia pracę mitochondriów, natomiast co my byśmy chcieli jeszcze zrobić? Chcielibyśmy dostarczyć substancje, które dla pracy mitochondriów niezbędne są. Dla pracy mitochondriów niezbędne są antyoksydanty, koenzym Q dziesięć, kwas alfa-liponowy, więc to są składniki, które jak najbardziej będą pożądane w prawidłowej pracy mitochondriów. Oczywiście w międzyczasie radzę Wam zrobić sobie na przykład badania krwi przed rozpoczęciem tego detoksu. Detox trwa i odbudowa ciała później jakiś miesiąc, dwa miesiące do trzech miesięcy maksymalnie i radzę Wam sobie zrobić badania laboratoryjne przed rozpoczęciem, żeby widzieć, jak na przykład Wasz układ immunologiczny zaczyna lepiej funkcjonować, bo będziecie to widzieli niekoniecznie po cholesterolu, niekoniecznie po e, wartości różnych parametrów krwi, krwi, które są zależne również od diety, ale będziecie to widzieć na przykład po poziomie witaminy B dwanaście, po poziomie witaminy kwa-, kwasu foliowego B dziewięć, czy wasze jelita funkcjonują prawidłowo, czy pozbyliście się przerostu nieprawidłowej flory bakteryjnej. <clears throat> Podwyższony ich poziom mówi o tym, że nie do końca są jelita jeszcze w dobrym stanie. Z kolei w kwestii immunologii, w kwestii interpretacji e, poprawy waszego zdrowia, no to będziemy mogli zwrócić uwagę na high sensitive, high sensitive C-reactive protein, czyli specyficzny C R P, albo można po prostu C R P sprawdzać. Można patrzeć na białe krwinki, można patrzeć na neutrofile, eozynofile, monocyty, które też mówią nam o tym, jak funkcjonuje przewód pokarmowy, prze-, przewód pokarmowy, tak, ale jak funkcjonuje układ immunologiczny. Gu-, gu-, zwykłe, zwykła wartość e, leukocytów, czyli białych krwinek, ona nam mówi o tym, czy my mamy problem z chronicznym zmęczeniem, przepraszam, on nam mówi, czy mamy problem z chronicznym stanem zapalnym, czy ostrym stanem zapalnym. Interpretacja tych badań to oczywiście zapraszam do mnie, jeżeli jesteście zainteresowani, natomiast w jaki sposób możecie to łatwo zrobić sami, no to tak jak mówię, jeszcze raz powtarzam, jaka jest, jaki jest na to przepis. Przewód pokarmowy, trawienie, wątroba, czyli to są elementy detoksu, bo detox, jak chyba już w jednym jakimś swoim odcinku o tym mówiłam, detoksyfikuje się człowiek i pozbywa się substancji zbędnych przez układ, albo nie mówiłam, może miałam nagrać o tym, że sauna infrared jest najlepszym sposobem na pozbywanie się metali ciężkich.
przez skórę, bo sauna infrared ma takie właściwości i w kwestii pozbywania się i detoksyfikacji mamy detox przez układ oddechowy, detox przez skórę, detox przez układ moczowy, detox przez przewód pokarmowy. Więc tutaj jest kilka sposobów na to, żeby się zdetoksyfikować. No i od czego należy zacząć? No co, mamy sobie układ oddechowy poprawić, mamy sobie skórę poprawić. No jeżeli nie mamy uszkodzeń na skórze, to ona jakoś działa. Jeżeli układ oddechowy funkcjonuje, to on też jakoś działa. Tak? Jedynym najprostszym, może inaczej, najbardziej istotnym elementem detoksyfikacji, który najwięcej osób i pacjentów ma z nim problem, to jest właśnie przewód pokarmowy i od niego trzeba zacząć jako usprawnienie procesu detoksyfikacji, bo bez prawidłowo funkcjonującego przewodu pokarmowego detoks jest niemożliwy. Niestety, no, którędy chcecie sobie wydalić, jak nie przewodem pokarmowym? Różne zbędne produkty przemiany materii i metabolity, które są niepotrzebne dla ciała człowieka i również w jaki sposób chcecie się chronić przed tym, żeby te metabolity, substancje toksyczne z powrotem się nie wchłaniały, więc od tego należy zacząć. Organem detoksyfikującym jest wątroba, więc kolejny etap, albo równocześnie z jelitami wątroba do naprawy, tak, a później zaczyna się już ten pierwszy, ten piękny etap odżywiania ciała i naprawy energii, naprawy funkcji narządów, bo uwierzcie mi, że to wszystko pięknie wygląda i naprawdę można się genialnie czuć, kiedy te narządy pracują dobrze. A od czego trzeba zacząć, to oczywiście są jelita i o tym wszystkim mówię i o tym wszystkim informuję na swoim kanale. Zapraszam do dyskusji, zapraszam do komentowania. Dzisiaj chyba wyszedł najdłuższy odcinek, który na moim kanale się pojawił, ale to dlatego, że ten temat wymaga tak istotnego omówienia. Oczywiście zadawajcie pytania, dzielcie się swoimi doświadczeniami, informacjami. Zapraszam do kontaktu. W opisie odcinka jest oczywiście adres mailowy, pod którym można się ze mną kontaktować. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego odcinka.